Piotr Wróblewski, zapraszamy. sześćdziesiąt pięć kilogramów dziewięćset gramów Piotr Wróblewski. I jego przeciwnik Marcel Kachel, torunianin, który na co dzień trenuje w Wrocławiu. sześćdziesiąt sześć kilogramów siedemset gramów. Jeszcze Mariusz Boszman, zapraszamy Mariusza. osiemdziesiąt cztery kilogramy i sto gramów. Jego przeciwnik to Filip Danych. Zapraszamy Filipa na wagę. Równe osiemdziesiąt cztery kilogramy. Filip Danych, równe osiemdziesiąt cztery kilogramy. Obydwoje, obydwóch zawodników zachowało. I pierwszą walką zawodową jutrzejszej gali XCAGE siedem będzie walka w kategorii do osiemdziesięciu czterech kilogramów pomiędzy Sylwestrem Borysem, osiemdziesiąt cztery kilogramy i siedemset gram. Limit wagowy jeszcze nie został uzyskany. I jego przeciwnik to Kamil Roszak. Zapraszamy Kamila na wagę. Przypominam, limit wagowy to osiemdziesiąt cztery kilogramy. osiemdziesiąt cztery kilogramy czterysta gram. Obydwoje mają dwie godziny na zrobienie odpowiedniej wagi w kategorii wagowej do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów, a zmierzą się w niej Salim Touhari. Limit wagowy został idealnie zachowany, siedemdziesiąt siedem kilogramów i trzysta gram. A jego przeciwnikiem będzie Tomasz Romanowski. Zapraszamy Tomka na wagę. I również, proszę Państwa, siedemdziesiąt siedem kilogramów i trzysta gramów. Tymoteusz Pleciewicz, dziewięćdziesiąt trzy kilogramy i dwieście gramów. Limit wagowy został zachowany, a jego przeciwnikiem będzie Michał Bacik, dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Michał Bacik. Były mistrz organizacji K S W Maciej Górski, który wraca po dwuletniej przerwie do startu w M M A, sześćdziesiąt sześć kilogramów i czterysta gramów. Limit wagowy został przekroczony o sto gram, a jego przeciwnikiem będzie Sebastian Romanowski. Równe sześćdziesiąt sześć kilogramów, Sebastian Romanowski. Paweł trybson Trybała. Zapraszamy Trybsona na wagę. dziewięćdziesiąt kilogramów i pół kilograma. dziewięćdziesiąt i pół kilograma. A jego przeciwnik to Łukasz Stojanowski. Zapraszamy Łukasza na wagę.
dziewięćdziesiąt dwa kilogramy i dwieście gram. Obydwoje zawodnicy zachowali limit wagowy. Zapraszamy do zdjęcia. dziewięćdziesiąt trzy kilogramy i sto gram. Raczo Darpinian. Limit wagowy został zachowany, a jego przeciwnikiem będzie Mateusz Ostrowski. Zapraszamy Mateusza. dziewięćdziesiąt dwa kilogramy osiemset gram. Również limit wagowy został zachowany. Zapraszam do zdjęcia w pozycji walki najpierw tak. W kategorii do siedemdziesięciu trzech kilogramów zmierzą się mistrz organizacji X cage siedem i P L M M A, przepraszam, X cage i P L M M A, pan Adrian Zieliński. Równo siedemdziesiąt trzy kilogramy. I na ostatnią chwilę walkę przyjął zawodnik z Litwy Wiktor Tomasewicz. Również równe siedemdziesiąt trzy kilogramy. Walka wieczoru, proszę Państwa. Adrian Zieliński i Wiktor Tomasewicz.